Witamy Filipa Jarotę, mistrza Polski, który w tej chwili tutaj na drużynowych mistrzostwach Europy występuje. Witamy Cię, Filip, tutaj. Powiedz mi coś na temat tych mistrzostw.
E, Witam, dzień dobry, witam wszystkich. E, Zakończyliśmy właśnie mistrzostwa, to jest w sumie ostatni dzień, kiedy jesteśmy jeszcze tutaj w Finlandii, w Helsinkach. I generalnie myślę, że plan minimum dla obydwu drużyn został wykonany, utrzymanie w drugiej dywizji. E, Dla nas, dla drużyny męskiej jest to, myślę, że super osiągnięcie. Tym bardziej, że rok temu utrzymaliśmy się po raz pierwszy w historii polskiego squasha, także w tym roku utrzymać się po raz kolejny było super. Eee, aczkolwiek myślę, że z roku na rok coraz dru- drużyna jest coraz lepsza, chłopaki grają coraz lepiej, eee, też, też się myślę rozwijam, i więc w przyszłych latach będzie można powalczyć o wyższe miejsca i spokojnie mam nadzieję, że będziemy takim stałym bywalcem tej fazy ćwierćfinałowej e, i, i później walczyć po prostu o te najwyższe miejsca, a może kiedyś i nawet o awans do pierwszej dywizji na Mistrzostwach Europy.
No ja, ja życzę wam tego oczywiście jako team, jako team i ja myślę, że jesteście w stanie to zrobić. Czesi dostali się do, do pierwszej dywizji, z tego co wiem, więc myślę, że jesteśmy, jesteśmy, na, jesteśmy w stanie to zrobić. Filip, jak się przygotowywałeś do tych tutaj mistrzostw? Czy jakoś specjalnie trenowałeś? Jak to wyglądało u ciebie?
A w sensie generalnie przez e, ostatnie trzy, z trzy miesiące miałem dosyć bardzo taki intensywny czas w swoim życiu, więc e, nie ukrywam, że, że, że w squasha grałem trochę mniej niż, niż bywało to, to zazwyczaj e, w poprzednich latach, e, ale, ale cały czas starałem się trzymać te treningi, cały czas starałem się codziennie chodzić, wykonywać pracę na korcie. Gdy mogłem, też uczestniczyłem na siłownię. E, ale trochę praca akademicka, natłok, natłok rzeczy, które musiałem wykonać na studia był, był, był zbyt duży, żeby normalnie móc sobie poczynać i grać w squasha, więc musiałem trochę sp- <clears throat> przystopować, e, ale ostatnie dwa tygodnie były już trochę luźniejsze ze względu na to, że oddałem swój licencjat i wróciłem już normalnie do treningów takich i teraz chciałbym już utrzymać ten właśnie rytm i cały czas cisnąć.
Gratulacje, Filip, licencjatu. Było ciężko, żeby to osiągnąć, bo to jest, wiesz, no, szacunek za to, że skończyłeś licencjat na U I.
E, Wiele, wiele osób wiedziało o tym, że piszę ten licencjat, ponieważ często o nim wspominałem i myślę, że było to dla mnie dlatego, że, że jakby tak nauka, jakby to mój, mój w ogóle to, że poszedłem na studia i zacząłem się uczyć, zacząłem jakby się rozwijać i też odna- odnalazłem pasję w czymś nowym. I myślę, że zawsze w życiu takim główną rzeczą, którą robiłem, to było granie w squasha, a gdy wyzwania pojawiają się w innej sferze życiowej, no to dla mnie no to jest mega, mega wyzwanie. Nie jest dla mnie większym problemem grać pod presją, jeździć na turnieje, nie mam problemów ze stresem podczas grania, ale takie rzeczy z życia typowe dla każdego z nas, no to, to są dla mnie wymagające.
Ale dużo cię nauczyły też, Filip, nie? I widzę, że jesteś dorosły i dojrzewasz, jesteś, jesteś już mężczyzną prawdziwym, który no, wie doskonale, że musisz sobie pogodzić pracę z, ze sportem. Yy, musisz pracować i występujesz, nie jesteś takim sportowcem jeszcze, który się utrzyma tylko z tego, żeby, żeby, żeby grać, prawda?
Eee, czy, czy problem, problem jest, że, że, że po pierwsze, po pierwsze to jest squash, więc niestety no, nie jest, nie jest tak kolorowo generalnie w profesjonalnym squashu, albo trzeba być naprawdę wysoko i mieć też dobre kontrakty sponsorskie. A, ale u mnie niestety no nie, jakby niestety aż tak mnie do tego nie ciągnie, żeby kontynuować tą karierę, żeby próbować być, rozwijać się, mieć sponsorów, żeby cały czas profesjonalnie trenować, ponieważ jest to mega ciężkie życie. Myślę, że każda praca, jaką się wykonuje, jest ciężka i tak samo squash, squash jest bardzo ciężką pracą, jakby nie patrzeć, i też trochę problemy, problemy z ciałem, e, które miałem od zeszłego roku, też trochę sprawiły, e, przyczyniły się do tego, jaką decyzję ostatecznie podejmuję, jak ostatnio też myślę, więc, więc wszystkie te takie wydarzenia no, mocno mnie ukształtowały i też zmieniły sposób myślenia na pewne sprawy.
Takie jest życie i myślę, że Filip, to życie ci się układa bardzo dobrze. Z tego, co cię obserwuję, z tego, co sam się obserwujesz, cofnij się trzy lata do tyłu, a teraz jesteś zupełnie innym człowiekiem, dojrzalszym, grasz lepiej. Myślę, że, <laughs> myślę, że powinieneś być z siebie dumny. Filip, powiedz mi, jeszcze tutaj wracając do tego, do tego turnieju, jak ty się czujesz teraz na tym turnieju, jaka jest atmosfera? Powiedz coś na ten temat.
E, przede wszystkim myślę, że zagrałem bardzo, bardzo dobre zawody. E, pozytyw jest taki, że, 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 że dobrze się czułem pod względem zdrowia, także grałem injury free e, przez cały turniej, co było naprawdę super i nie jest to rzadki, nie jest to częst, częsty przypadek w ostatnim czasie dla mnie, więc było to mega pozytywne e, i zagrałem bardzo dobre zawody, aczkolwiek w niektórych meczach wiem, że, że było mnie stać na więcej i że mogłem spokojnie osiągnąć lepszy wynik. Atmosfera? E, Dla mnie no to jest jeden chyba z moich top, top trzy turniejów, jeśli chodzi o sezon, ponieważ na co dzień jak rywalizujemy indywidualnie, To, to dla odmiany gra w drużynie jest, jest bardzo przyjemnym przeżyciem i, i spędzanie czasu z całą drużyną, tutaj z chłopakami, z dziewczynami, no jest naprawdę super i, i, i świetnie się bawiłem przez cały ten wyjazd i atmosfera w drużynie też jest bardzo super.
Ja też myślę, że atmosfera dobra. Yy, uczymy się cały czas od siebie czegoś nowego. To był dobry wyjazd dla nas też jako trenerów. Yy, Filip, powiedz mi, bo zagrałeś, powiedziałeś dobrze, ująłeś to wszystko, jak, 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 jak prezentujesz poziom, ale zagrałeś coś niesamowitego z Rui Suarezem. Suarezem. To jest... Yy, <laughs> my wszyscy patrzyliśmy i byliśmy z siebie, z siebie dumni, bo zrobiłeś tam kawał dobrej roboty.
E, tak, no e, zaskoczyłem trochę sam siebie też tym meczem. E, z drugiej strony wiem też, trenując przez te wszystkie lata i grając w Bristolu, wiem też, gdzie są moje umiejętności i wiem, jak dobrym zawodnikiem potrafię być. E, niemniej jednak bardzo często moim problemem jest to, że, że, że grając z zawodnikami równymi, lepszymi, nie jestem w stanie jakby pozwolić. E, Myślę, że mój mental, ta strona psychologiczna, ona nie pozwala mi osiągnąć pewnego poziomu w swojej grze. I w tym meczu akurat udało się przełamać tą barierę i naprawdę udało mi się myśleć, zachować też przy tym zimną krew i spokój w podejmowaniu decyzji. I przez to byłem o wiele bardziej agresywniejszy, nie bałem się, wychodziłem do piłek, starałem się przejmować inicjatywę, co nie było łatwe z zawodnikiem z pierwszej sześćdziesiątki na świecie. Ale, ale tak, no...
Filip, zagrałeś jak zawodnik P S A, nie, nie ukrywajmy tego. Nie zagrałeś jak, yy, jak dawny Filip, tylko zagra-, zagrałeś jak zawodnik. Zagrałeś dojrzale i zagrałeś skutecznie. No, nie udało się wygrać tego meczu, ale, ale trzy dwa. Myślę, że powinieneś być dumny z sie-, dumny z siebie.
Nie no, zdecydowanie byłem, byłem bardzo szczęśliwy, ale mimo wszystko koniec końców to cały czas nie jest wygrana w meczu, co, co myślę też jest najważniejsze jednak jeśli chodzi o sport, no bo na koniec dnia jest jeden wygrany i jeden przegrany, ale będzie to na pewno takie wspomnienie, które będę mógł sobie do, pamiętać już do końca życia i myślę, że to jest jeden z tych aspektów, które najbardziej lubię w squashu, to takie właśnie zbieranie wspomnień, które już pozostaną ze mną na zawsze i jednak zagranie zawodnikiem tak równego meczu z pierwszej sześćdziesiątki i też nadążanie za tym tempem, bo to tempo też jest często kosmiczne i wytrzymanie tego fizycznie no jest super oznaką i będzie to na pewno super wspomnienie.
Na pewno zapamiętasz ten mecz. Filip, powiedzmy, powiedzmy teraz na temat twojego życia. Yy, powiedziałeś już o licencjacie, czyli szkoła jest bardzo istotna dla ciebie. Yy, myślę, że to jest dobry kierunek, w którym idziesz yy, i dobrze, że jesteś tam, gdzie jesteś w tej chwili. Powiedz mi twoje jakieś decyzje i plany na przyszłość.
Eee, tak, dużo, dużo, dużo było czasu na to, gdzie myślałem, starałem się zadecydować co dalej, wybrać to, co będzie najlepsze dla mnie. I ostatnimi czasy zdecydowałem się po prostu, że chciałbym na ten moment przynajmniej chciałbym spróbować normalnej, że tak powiem, normalnej pracy, pójść popracować, zdobyć doświadczenie i też rozwijać się w pasjach pozasquashowych związanych właśnie z pracą w finansach, przy rynkach kapitałowych i, i myślę, że to będzie na pewno warte spróbowania, ale też nie mówię, że, że to będzie, nie wiem, strzał w dziesiątkę i też nie wykluczam siebie dalej rywalizując ostro, rywalizując mocno po prostu w squasha za, za jakiś pół roku, rok. No nie wiadomo jak to będzie, po prostu całe życie grałem w squasha i, i teraz myślę, że jako, jako taka normalna ludzka rzecz chciałbym po prostu spróbować czegoś innego.
To jest zrozumiałe, jak najbardziej. Filip, twoje połączenie teraz z Polską, jak wygląda? Twoje połączenie z Polską? Jesteś tam trzy lata prawie w Bristolu. Jak to jest, jak jedziesz do Polski? Jak to jest, jak jesteś tutaj? Gdzie ty się czujesz? Gdzie masz twój dom?
No tu odpowiedź jest prosta, no zdecydowanie jest to Polska. Eee, jak dorastałem, jakby moje pewne poglądy, dojrzałem do, do, do pewnych poglądów, wyrobiłem sobie pewne opinie na, na pewne tematy, miałem też okazję spróbować właśnie życia za granicą i mimo wszystko czuję ogromny sentyment do Polski i kocham ten kraj, jestem dumny, że mogę go reprezentować i jestem po prostu dumny z tego, że mogę być Polakiem i zdecydowanie jednak mój dom zawsze będzie w Polsce, ale też nie wykluczam, nie wykluczam sobie życia w innych krajach świata, ale mimo wszystko sercem zawsze będę związany z Polską i zawsze będę stał za Polską.
Oczywiście, bardzo mądre słowa, Filip, bardzo mądre słowa. Miałem zapytać jeszcze o twoją pracę. Yy, Ale dobrze. Mistrzostwa Polski we Wrocławiu. Przygotowania teraz zaczynasz pewnie. Czy ten turniej już był przygotowaniem?
No myślę, myślę, że, że, że cały, cały sezon jest trochę jakby generalnie przygotowaniem do Mistrzostw Polski, ponieważ one są trochę zwieńczeniem sezonu, bo są grane w czerwcu, gdzie zazwyczaj ten kalendarz już jest dosyć pusty. Już na przełomie właśnie maja, czerwca zazwyczaj takie rozgrywki międzynarodowe trochę są przystopo, przystop, przystopowane, na pewno wolumen, ilość tych turniejów nie jest aż taka duża. Więc tak, na moim, na moim celowniku teraz głównie Mistrzostwa Polski i cały maj będę chciał porządnie teraz przepracować, tak skupiając się w pełni na, na, na graniu w squasha. No i cały czas jednak kontynuując naukę, bo mam jeszcze pewne rzeczy, których muszę się nauczyć i nadrobić, jeśli chodzi o naukę. I piątego czerwca będę przylatywał do Polski właśnie trzy dni przed mistrzostwami i mam nadzieję, że bardzo dobrze przygotowany i w dobrej formie i zdrowy.
Ży- życzę ci tego, Filip, z całego serca. Jak myślisz, te Mistrzostwa Polski będą inne? Bo jesteś numerem jeden w Polsce. Jak to jest być, żyć jako numer jeden w Polsce z presją taką, która, i, która będzie ci towarzyszyła podczas mistrzostw?
Eee, z... Myślę, że, że w tym roku będzie e, ciężko, jeśli chodzi o to. Chłopaki się rozwijają, chłopaki zaczęli grać, z czego jestem bardzo dumny i cieszę się, że, że, że też reszta zdecydowała się na to, żeby próbować latać i grać po turniejach i to widać, że poziom rośnie, przez co poziom rywalizacji rośnie, a jak poziom takiej ogólnej rywalizacji rośnie, no to jest zawsze dobre dla sportu, więc się z tego bardzo cieszę. No i na pewno będzie to sporym wyzwaniem bronić tego mistrzostwa e, po raz, po raz czwarty, tak, będę walczyć o piąte mistrzostwo, także po raz czwarty będę starał się tego bronić. No ale się nie mogę doczekać i Mistrzostwa Polskie to też jest jeden z fajniejszych turniejów, ponieważ no w roku tych turniejów w Polsce, rywalizując z polskimi zawodnikami, no nie gram aż tak dużo, więc jest to na pewno super okazja, by wrócić, ale też spotkać wszystkie osoby, doświadczyć tej atmosfery, która jest zawsze co roku na mistrzostwach, więc nie mogę się doczekać.
Filip, um, miałem jeszcze coś o coś zapytać, ale właśnie <laughs> wypadło mi z głowy. Powiedz mi, czy jest coś taki przekaz, o właśnie, przekaz dla juniorów przede wszystkim i, i później zadam ci ostatnie pytanie na temat y, działania Związku Polskiego, jak ty to widzisz. Okej? Przekaz Filipa Jaroty, mistrza Polski czterokrotnego już y, dla juniorów w Polsce.
Eee, przede wszystkim mój przekaz to byłby taki, żeby, że to jest, to jest do, bardzo, dosyć banalne, ale, ale w wielu momentach w życiu będzie tak, że, że po prostu będziemy trafiać na, na przeszkody i mimo tego, że często mamy rzucone kłody pod nogi, to żeby nigdy się nie, nie poddawać i cały czas pracować i żeby też nie dać sobie wmówić nikomu, że, że nie możemy czegoś osiągnąć albo że się do czegoś nie nadajemy, bo, bo z takim, bo się nadajemy, tylko wszystko zależy od tego, jak mocno pracujemy.
Bo się nadajemy.
A druga rzecz dla juniorów jest taka, że, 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 że wiedza to jest potęga mimo wszystko i, i że bardzo zachęcam też wszystkich juniorów grających do tego, żeby nie tylko rozwijali tą swoją pasję squashową i nie tylko próbowali walczyć o, o to, żeby zaistnieć w profesjonalnym sporcie, ale też starali się rozwijać inne pasje e, pozasportowe i próbowali też mierzyć jak najwyżej, jeśli chodzi o akademickie wyniki, tym bardziej, że, że Wierzę w to, że wiele dzieciaków grających w squasha w Polsce ma też takie możliwości, bo też nie, taki, nie każdy takie możliwości ma, żeby, żeby jednak pilnować, uczyć się, uczyć się języków przede wszystkim, bo to jest mega ważne, bo to wam się przyda wszędzie na turniejach, ale, ale i też później w życiu i myślę, że najlepszą taką alternatywą, w sensie nie alternatywą, głównym celem jest to, żeby celować po prostu w wyjazd na uczelnie zagraniczne, czy to właśnie do, do, do Wielkiej Brytanii, czy do Stanów Zjednoczonych, bo tam są możliwości, jeśli chodzi o stypendia i polecam to wszystkim po prostu.
No jesteś, poszedłeś w ślady yy, yy, między innymi Kariny i myślę, że to jest tak, że ci juniorzy, którzy myślą o, o, o dobrym wykształceniu, przy okazji grając squasha, jest to bardzo dobry kierunek i, i, i zachęcam, żeby juniorzy grali coraz lepiej, żeby jeździli, żeby inwestowali w siebie, dlatego że już do średniej szkoły mogą, do średniej szkoły mogą pójść gdzieś na sto procent stypendium. Jest to możliwe.
E, tak, tak, zdecydowanie tak. E, I myślę, że to też wiąże studia studiami, ale sam wyjazd za granicę i doświadczenia też życie w innym miejscu to jest kolejny aspekt, rozwój języka, który jest mega kluczowy cały czas w Polsce. Uważam, że jednak to jest e, duża przewaga, posiadanie rozwiniętego angielskiego, e, tak jak każdego innego języka innego niż polski.
Uczcie się języków różnych, ale angielski musicie znać, po prostu.
No, na angielski trzeba znać, no. Tak, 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 jak zdecydowanie. I kolejna rzecz jest taka, że takie, takie studia za granicą, wyjazd, opuszczenie domu, szybciej można po prostu dorosnąć i też spotkać się trochę z tym życiem dorosłym, które mimo wszystko e, nas czeka zawsze. E, też kiedyś byłem juniorem i, i chciałem, żeby to się nigdy nie kończyło, ale no, człowiek z dnia na dzień, z roku na rok dojrzewa i trzeba, zmieniają się trochę priorytety i trzeba, że tak powiem, coraz bardziej ogarniać, niestety.
Takie jest życie właśnie, że, że ten nasze życie jest tak skonstruowane, wiele czytam na ten temat i interesuję się właśnie tym okresem, okresami w życiu naszym, że te okresy w życiu są właśnie tak skonstruowane, żebyśmy jako młodzi ludzie się uczyli, a później, a później starali się bawić, więc, więc to jest bardzo istotny taki przekaz mój dla juniorów, żeby nie za szybko próbowali się bawić. Przyjdzie czas na zabawę, ale w tej chwili jest czas, kiedy muszą się, nauczy-, muszą się uczyć dobrze i muszą dobrze trenować. Później już jest, po, że tak powiem, pozamiatane. Filip, co ty, co ty na to?
Mm. No to, to jest racja, no rzeczywiście jest tak, że, że, że często jest tak, że, że, na tych, że te studia to są czasem do zabawy i tak dalej i to rzeczywiście jest czas do zabawy, tylko że trzeba też dobrze wykorzystywać swój czas i, i, i warto mimo wszystko pracować się, uczyć, rozwijać, bo to na pewno zaprocentuje, ale nie można też zapominać, że dzieckiem się jest tylko raz i że, że też warto jak najdłużej korzystać z tej beztroski i może czasami nie warto wcale szybciej dorastać. Myślę, że to indywidualna sprawa dla każdego.
Ja wierzę, że imprezujesz, Filip, bo to jest potrzebne, to jest, to jest bardzo potrzebny, że tak powiem, sfera twojego życia, tylko żeby <laughs> nie było tak, że imprezuje się dwa razy w tygodniu. Jak często chodzi Filip Jarota na imprezy?
O, zależy. W miesiącu? Z dwa razy?
No więc właśnie, to jest proste. Dwa razy. Gdyby, gdyby chodzić cztery razy, też jest okej, ale nie jak już się chodzi więcej. Więc jak gdyby ten, ten, ta sfera jest też istotna. Ten, to, ten, ten gra, gra, bycie graczem squasha to nie jest tylko granie w squasha. Trzeba dbać o różne sfery, między innymi też tą taką rozrywkową.
No zdecydowanie, no, nie możemy zapominać o tym aspekcie socjalnym, który jest mega ważny w życiu. Jednak te kontakty, relacje z ludźmi są super i dla mnie są te, tak samo, tak samo ważne relacje z najbliższymi, jak też mój własny rozwój, gra w squasha i nauka i praca niedługo, także, także o to trzeba wszystko dbać, no bo koniec końców jesteśmy ludźmi.
Filip, dziękuję Ci bardzo za ten wywiad. Y, y, bardzo fajnie. Chciałem, mógłbym sobie rozmawiać tak godzinę albo dwie. Te pytania są, y, nie kończą się. Powiedz mi, jak Ty oceniasz pracę Polskiego Związku Squasha?
Mm, nie mam szczerze na ten, na ten, na, na ten temat za bardzo zdania, ponieważ akurat jeśli chodzi o polski związek i działanie tego związku, staram się w to nie angażować, staram się skupić na grze i, i, i to jest sprawa, której, której na razie trzymam się z daleka i nie mam jeszcze wykształconej dobrej opinii, żeby też się na ten temat wypowiadać.
Ale ładnie wyglądacie. Macie stroje, że tak powiem, narodowe, bardzo ładnie wyglądające. Prezentujecie się tutaj bardzo dobrze. Chodzą wszyscy w dresach, wchodzą wszyscy na mecz w koszulkach. Więc to jest, to jest dobra praca na pewno związku i dbanie o naszych, o naszych zawodników. Filip, dziękuję Ci bardzo za, za wywiad. Życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że za jakiś czas się znowu spotkamy i powiesz, co u Ciebie w życiu.
No, mam nadzieję, że, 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 że tak będzie, tak samo. No, cały czas jednak będę się trzymał do tego squasha i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będę mógł reprezentować nasz kraj na arenie międzynarodowej, w rozgrywkach właśnie międzynarodowych, reprezentując Polskę.
Krótkie podziękowania, Filip. Komu chcesz podziękować?
Eee, podziękowania dla całego zespołu, myślę tutaj, który jest ze mną, dla drużyny męskiej, dla drużyny damskiej, dla trenerów i, i, i tak, to dla, na ten turniej to, to będą takie podziękowania, to jest stricte związane z tym turniejem, bo, bo spędziliśmy fajnie czas i zagraliśmy dobre mecze, myślę, że wykonaliśmy plan minimum, utrzymaliśmy się obydwoje w, w drugiej dywizji, więc, więc jest dobrze.
Filip, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.